Imagine, jakby dodali tańce z Fortnite'a do Dead by Daylight.
<laughs> Nie!
O nie!
Ratujesz teammate'a y, tym latarką, a potem robisz default dance przed killerem.
Nie, wrzucasz palec na killera i tam default dance.
Ej, ale w sumie by było dobre. <laughs>
Cześć wszystkim, z tej strony r4ven i witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Coś się kończy, coś zaczyna, a dzisiaj...
Jebać pisa, skurwysyna!
O nie, nie spodziewałem się tego. W dzisiejszym odcinku kończymy pierwszy sezon The Great Tournament Dead by Daylight. Niestety, yy, kończy się pierwszy sezon, ale może za jakoś pół roku zaczniemy drugi sezon, albo jeżeli znajdę dobrego montażystę, bo mi się tego po prostu nie chce montować. W każdym razie w dzisiejszym odcinku są z nami Xeno,
Hello!
Damix,
Dzielą?
Frago
Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
oraz Tasio.
Hi.
I dzisiaj, jako że to jest ostatni odcinek pierwszego sezonu, stwierdziliśmy, że dodamy trochę pikanterii. I w dzisiejszym odcinku nie ma zasad. Jeżeli chcemy być toksyczni, jesteśmy toksyczni. Wszystkie perki, wszystkie dodatki, wszystkie addony są dozwolone. Gramy jak nam się podoba.
Ramen.
Możemy tunelować, możemy kampić, możemy sflagować. Na tym będzie polegać wyzwanie dzisiejszego odcinka. Klasycznie zasady są takie same. Zdobywamy punkt jako ocalali za ucieczkę oraz za każde dziesięć tysięcy punktów. Jako zabójca zdobywamy punkt za każdego zabitego ocalałego. Oraz, tak jak było kiedyś w poprzednim odcinku, punkt zdobywa również osoba, która ma najwięcej punktów ze wszystkich. Z zasad to tyle, już wam wszystko wytłumaczyłem. No to co? Przechodzimy do koła fortuny z losowaniem, aby wylosować, kto pierwszy zagra w pierwszej rundzie. Dobra, widzicie koło fortuny?
No.
Ja.
E, nie.
Mm, tak.
Kto nie widzi, niech, niech wejdzie na Discorda.
A, nie widzę, dobra. <laughs> Ja jestem niewidomy.
Dobra.
Tak, wi widzimy koło zguby.
W takim razie kręcimy kołem zguby i losujemy, kto pierwszy gra zabójcą.
Ej, tam...
I ramen. Albo nie, ja.
Ej, tam z lewej masz podpowiedź, you have only two moves.
Ustawione. A nie, dobra, nie ustawione.
Ja no to jest ustawione, halo.
Xeno.
<laughs>
Jako pierwszy.
No scam sto procent.
Ej, idzie ty.
Dobra. Widzimy się w rozgrywce.
Ech, o, dobra.
No i jest Haddonfield.
Czemu mi nie wzięło itemu?
A mi wzięło.
Masz małe jądro.
I wzięło.
Dobra. Jest skrzynka, jakby ktoś chciał.
No, Huntressa.
Kto by się spodziewał. E... O, Tasio. Uważaj.
O, Dreska, siemka.
Dobra.
No weź wypierdzielaj.
Zapraszam, cho chodźmy, chodźmy wszyscy do jakiegoś gena.
Co ty już tutaj koło mnie?
Dobra, ja to zrobię z tobą.
Weź nie idź po prostu.
Dobra, tu już nie ma miejsca, ale możesz tu postać dla Prove Thyself. Albo w sumie ty. Ty masz Prove Thyself, to rób.
Gdzie postawić ten totemik?
Yy, dawaj gdzieś środ- na środku mapy.
Ma Tinkera?
Br- Nie wydaje mi się. W ogóle frago, ty masz czuga- czuwania? Vigil?
No.
Okej.
Na pewno nie ma ruiny, to jest dobrze.
Idzie do was chyba. Ta. Dobra. Oj, ma zguby Franklina, tak jak myślałem.
Czyli trzeba się na dystans trzymać od killera.
Ta, trochę. Czy jak rzut traficie
Bo...
Ale to tylko...
hatchetem, to wiesz.
To nie działa, jak trafi hatchetem?
Nie działa. No właśnie dlatego mówię.
Nie.
Okej.
Dobrze, dobrze, że nie ma opalizującego. Dobra, lecimy.
Zgubił mnie? Ta, zgubił mnie.
Oje.
Idzie tu.
Dobra, trzy, dwa, jeden. Genikson zrobiony.
Zarąbiście. Ma ktoś gdzieś postawiony totem?
Eee, ja właśnie teraz idę szukać.
Nie mamy chyba. Buna? Nie, sadgę.
Właśnie idę szukać miejsca.
Dobra.
Jak słyszę, gdzieś jest tam po środku mapy. Nie, bar.
Zrzucaliście jakąś paletę, czy nie?
Ja ani jednej.
Ja nie.
Aha, okej, czyli wi-, czyli wi-, dobrze mi perk pokazuje.
A co, miał błąd jakiś kiedyś? Nie pokazywał dobrze?
Nie, po prostu nie wiem, czy działa na czterdzieści osiem metrów, czy na całą mapę. Tego jeszcze w sumie nie wiem.
Dobra, ściga mnie.
Ej, w ogóle Firecracker nie zużywa ładunków, bo on nie ma ładunków.
Ma jeden ładunek. I zużywa całego siebie.
No właśnie, dlatego... Ej, to on już nie działa? Nie, działa mi cały czas.
Doszukam sobie skrzynkę, chłopy.
Ej, od razu przebiegaj przez okno.
Bo... O,
Aha.
Szybko.
o, mam latareczkę.
I już mnie zgubił.
Aj.
Albo poszedł do Tasia.
Przechodzi przez tego.
Pium! O, nie dostał.
Ktoś w ogóle ma latareczkę?
Ja mam. Wydropiłem ze skrzynki.
O kuźwa.
Ja.
Goni mnie!
No i...
Już po mnie. O shit.
Chodź, dokończymy to.
Czemu są w ogóle w D B D takie chwilowe lagi?
Nie wiem, ale nie ty jeden na to narzekasz.
Że... No ale nie wiem, no już od bardzo dawna one są.
Już nie przesadzę, nie od tak dawna.
Nie wiem, że już, to nie wiem, z trzy tygodnie?
Eee, nie idzie do was. Obkrąża budynek wokół mnie.
Chodź, przejdziemy powoli.
I teraz pewnie do was idzie.
Nie zeskakuj.
Mhm. Będzie możliwe, że będzie hatchetem rzucał. Dobra, cofa się, cofa się, idzie do was, po prostu na was idzie teraz, widzicie go już.
Sobie? Uważaj, bo będziesz rzucać chyba. Dobra, czekaj, healnę cię.
Ej, bo on kampi na mnie.
Widzę, ale ja mam B T. Dobra, nie lecz, nie lecz. Nie zeskakuj, ty tu zostań, ty tu zostań. Ja idę po Przema. Jakby przyszedł, to go weź na siebie.
Co kurwa?
Dobra, to się wyleczę wtedy.
Iriheda ma, o cholera.
Co ma?
Iriheda, że może naraz powalać.
No to słabo. Dobrze to ogarnął.
Aha, bardzo. Respekt. Dobra.
Idzie teraz.
Okej, został ostatni gen do zrobienia.
Y, ja pójdę zdjąć.
Dobra, to ja i do Damix, ja się z tobą spotkam gdzieś przy genie i będę naprawiał z tobą.
Jest przy mnie. Jest przy mnie.
Damix, chodź na ulicę.
Jestem na ulicy.
Jest przy mnie.
Wiesz, gdzie jest jakiś...
Słyszę.
E, ja jestem z lewej strony twojej.
Byku, spokojnie, ja słyszę. Goni mnie.
Damix, chodź.
Gdzie? A, tu.
Masz gdzieś gena
Dobra,
Widziałeś gdzieś jakiś...
tutaj?
zmarnował na mnie Iriheda.
Tutaj właśnie zrobiłem.
Idę się zdjąć. Z B T.
Dobra, to... Mm, tam?
Dobra, gdzie jest ten?
Na wprost?
Nie wiem, wiesz, widziałeś gdzieś jakiś totem?
Hita przyjmij, hita przyjmij.
E, no, gdzieś tutaj widziałem właśnie. O, tutaj, dawaj, robimy.
Gdzie?
Rodzice.
A, ale totem czy widziałeś, bo chciałem,
Dobra, nieważne, już mnie.
Totem.
chciałbym zrobić go.
No właśnie. Gdzieś tutaj widziałem ten totem, ale nie, nie pamiętam gdzie teraz.
Dobra, jest po mnie generalnie. Nie, mam paletę, nieważne. Nie zamierzam gridować. Szczególnie, że ma... On może mieć w ogóle combo, ten Irihit i ten, i ten drugi opałowy, że jak ma... Opałowy, opalizujący.
E, na pewno, na pewno,
Że jak ma jeden hacz i że jak nie ma hatchetów, to jest szybszy.
ta, na pewno wziął Noeda.
No tego też też możemy spodziewać.
Idzie do nas.
Dobra, wiesz co?
Nie idzie do was, bo się ze mną goni.
Mm, może
Aha, dobra, nie idzie.
O, nie respektuje palet, o nie respektuje palet.
zniszczmy trochę totemów, co?
He! Dobra.
Ja pójdę poniszczyć totemnik. I co? Będzie miał Noeda.
Prawdopodobnie. I prawdopodobnie będzie mnie, będzie kampił. Mnie. O, shit. Dobra. Żyjemy. Znaczy ja żyję. Teraz nikt, nikt się nie da trafić. Widzę zwykłego dula.
Widział ktoś gdzieś jakiś totemi-, totemiksony?
Ktoś robi bramę?
No on kampi na mojej bramie.
Tak, ja mówię, ja, du ja Dula widziałem, ale Hexa nie.
Bo ogólnie ani jednego dnia teraz w tej, ten,
Dobra, jedna brama na dziewięć dziewięć.
W garażu, w garażu był jeden dul.
tydzień.
Jest u mnie, jest przy bramie. Wracaj się.
Chodź. Nie ma hatchetów, no spokojnie. Swoją drogą biegnę za tobą, bo jak coś go wezmę na siebie po prostu. Dobra, ładuję się. Nie ma się co leczyć. Najlepiej pójdźmy do bramy jakiejś.
Ja tamtą zrobiłem na dziewięćdziesiąt dziewięć, jak coś.
Którą?
Ja swoją też robię zaraz.
Tu jest kolejna, słyszę. Idę do niej. No.
O kurde.
Dobra, jestem tu. Healnij mnie. Nie ma Noeda? Ciekawe.
Nie ma.
Pójdziemy zdjąć.
Pewnie, specjalnie pewnie tak zrobił, żeby nie brać Noeda, bo będziemy tak myśleć, że go...
No. I dobrze zrobił. Dobre zagranie. Dobra. Ja mam B T, nie? Jak coś się poświęcę, bo mam też D S-a, nie? Mogę się wytradować.
Że, no, że ja też mogę. Ja jestem właśnie tutaj. Dobra.
A bo ty też masz B T, dobra.
A ja mogę przyjąć hita.
No właśnie też mogę.
Spierdalaj, bo nie masz B T. Dobra.
A on ma Earheada właśnie.
Spier-, spierdalaj.
Ucie- otwórz tę bramę.
A, Tasio, nie. Miałeś tą bramę na dziewięć.
Dobra, otwórz tę bramę, otwórz tę bramę, otwórz tę bramę. Idź ją otwórz.
Miałeś na dziewięć dziewięć bramę.
Otwieraj.
Nie, bo...
Otwieraj!
Dobra, Discordem.
Trochę ta, trochę Tasio spierdolił to.
Spierdzielaj, spierdzielaj. Do bramy.
Nie!
No nie, to... Ło, D S, dobra. Uciekajmy wszyscy. Nie oślepisz go, chodź tu. O. No i brawo.
Niech weźmie. Niech mnie weźmie.
Też masz, też masz D S-a? Aha, też masz.
Ta.
No to mów, że masz D S, a nie mnie straszysz, człowieku. Tylko go traf. Masz to?
<laughs> Jeszcze tak.
Brawo.
No co za scam, ja dupia.
<laughs> Nie dam ci się.
O, shit. Moi drodzy, pierwsza runda za nami. Powiedzcie mi, jak wam się podobało.
Good.
Było dobrze, było ciekawie, intensywnie, toksycznie trochę, bo była zguba Franklina Markowe części, to był masakryczny genrush.
Mm.
Dobra, yy, Kseno, ty grałeś zabójcą, więc kto obstawiasz, że będzie grał teraz?
Czekaj. E, obstawiam, że ramen.
Skoro ty obstawiasz, że zagram ja, to się dowiedzmy, czy masz rację.
Wątpisz w moją, w moje jasno, jasne widzenie?
I mamy fruga.
Chyba trochę wątpię, bo gra zabójcą tasiek.
<laughs>
Ja pierdolę.
Dobra. Wyciszaj się.
Co?
Wyciszaj się, a my się widzimy w grze.
Yeah, boy. Ci.
Wyskakują filmy Ravena nagle, wszędzie.
Tak. Wpisujesz Cocomelon bajki dla dzieci, a tu wyskakuje r foren.
O nie.
Rayman. E, doktor!
O! Demo, demo, demo.
Doktor!
Doktor?
Jaki doktor?
Nie, dobra.
Doktor.
No doktor, jaki demo?
Doktor, doktor, to jest doktor.
Rzeczywiście.
O, rzeczywiście, no. On, on, on...
Dobra, goni mnie.
m- Mówiliście, że nie ma doktora.
Ale nie używa ładunku statycznego, także git.
Zapomnia zapomniałem, że go ma.
Na górze róże, na dole liście.
Na dole fiołki.
Nie, Przemo. Na górze róże, na dole
O kurwa, rzeczywiście.
Kuwanie.
liście. No kurwa, rzeczywiście.
Pójdź!
Dobra, powiem tak.
Goni się za mną ogólnie.
Jeden totem...
Cały czas.
Jesteś na dwójce?
Jeden totem zniszczony.
Zostawił mnie.
Gdzie on jest? Góra czy dół?
Góra. Boję się wychodzić. Ta. On mnie nie chce gonić w ogóle.
O. E, u góry czy na dole?
Górę.
Dobra, czyli jest nade mną.
Dobra, zostawił mnie. Jakby co, tak tylko informuję. Ajajaj. Ma ktoś zrobionego na ileś tam gena?
No ja mam na dziewięć, no ja osiemdziesiąt, takie siedem procent mam.
Em,
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć.
mam na osiemdziesiąt. Ja mam na sześćdziesiąt sześć.
Okej.
Widziałem S- Stefana. O kur...
Fuck!
Teraz się muszę otrząsnąć. Zablokowałeś gena?
Jest u góry czy na dole? Na dole.
Mm. Oj, w ogóle zostawił mnie.
Bo do mnie przyszedł.
Ktoś zablokował gena, tak?
No to jest mój. Jest na dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra. Ja robię innego gena.
E, jest na dole killer na razie. E, jakoś ostatnio był.
Jak ja sobie mógłbym go zrobić już. Ja go zrobię jak się...
Jest na, na dworze.
Zrób, zrób. Ja robię innego, mam jedną trzecią. Z kim się goni?
Z nikim aktualnie.
Aha. Okej.
Ej, może on nie wie, co to jest ładunek statyczny w sumie.
Idzie do
Wie,
Wie, w sensie on
mnie.
wie, wie, wie.
grał doktorkiem.
Ten szczurek idzie do mnie, biegnie.
Ale przeżywał. A dobra, w sumie, bo rzeczywiście jestem porażony.
Chodź tu, chodź tu, tak, chodź tu.
O, tutaj jest wejście.
Znowu skopał mi gena, szczuras.
Zrobimy na dziewięć dziewięć i cię wyleczę.
Aha. Nie używam skrzynki, bo mam markowe części.
Okej. Dobra, puść. O cholera.
Kur...
Chodź. Chodź, chodź, chodź.
Czekaj. Dobra, jest dziewięć dziewięć.
Nie zużyję na ciebie apteczki, bo wolę ją zostawić dla siebie, ale po prostu cię healnę.
Mhm. Ta, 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 ta.
Jakby co, my mamy gena na dziewięć dziewięć, tylko się leczymy.
Tara, ta, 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 ta. O! O!
Dobra, dokończamy. Dobra.
Ra, ta, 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 ra, ta.
Chyba, chodź tworzymy.
Ja się boję tego gen rush, jak będę grał zabójcą, serio. Kurde.
O kuźwa!
Przecież tu nikt nie generaszuje. A, w ogóle tu jest...
O, widzę doktorka.
Widziałeś to, r4ven?
Gdzie jest?
O nie, damix. To,
Gdzie jest?
Na górze.
to ma animację? Jak jakieś ciało wyskoczyło?
Na górze jest.
Gdzie chłop jest? Zniknął.
Chodź.
Wszedł kuźwa do pokoiku i zniknął. Gość jakieś haki ma. A i ktoś chyba skrzynkę z- przeszukał, bo widziałem.
Biegnie tu.
Tutaj.
Dobra, dokończę, dokończę.
Zajebiście. Ja zacząłem robić kolejnego.
Ja w ogóle żadnego gena nie znalazłem, tylko robiłem z kimś, kurde. O, tu jest.
A, nie trafił szczuras.
Aj.
Znaczy ja go nie obrażam ani nic, tylko się cieszę.
Wszyscy się cieszymy. Gonisz się z nim, Damix?
Kurde. Nie, po prostu ten się ogłusz... Ten, jestem ten.
Ja się z nim przez chwilę goniłem, ale...
E, odwrócone skillchecki mam.
Z nim gonisz, tak?
Nie ma, ogłuszonko na...
Z nim gonisz, tylko że nagrywasz, tak? Nagrywasz Damix, tak?
Ogłuszonko na twarz dostał.
Czyli tak, chyba nagrywasz Damix.
Aaaa, nie zdążyłem.
Oj, oj, oj.
Jestem na palecie. Już nie.
Nie zdążę.
Nie ma żelaznego chwytu.
Okej. Wiemy w ogóle, jakie on ma perki?
Mam połowę. Ty się wydostanę.
Żelazny chwyt na pewno.
Ktoś przyjmie hita?
Nie, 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 czekaj, nie ma żelaznego chwytu.
Ktoś przyjmie hita?
Nie wiem.
No kurde.
Ej! Nie wiedziałem, że ty tutaj jesteś.
Mówię do tego, kurde, co tutaj robił.
O kuźwa. On chyba nie ogarnął, że ja tu jest.
Ale mam przesrane, ale mam przesrane.
Muszę się otrząsnąć, poczekaj.
Prawie cię dotarło, ale dobra. Ej, możesz mnie ściągnąć? Dobra, już nie.
Tak średnio.
Ktoś ma B T?
Bo ja tu nadal wiszę.
To ma B T.
Tam, gdzie jest ten gen.
A, Damix.
My widzimy, gdzie ty wisisz. Ja się pytam, czy ktoś ten ma B T.
Shit.
Nie wiem, ja mam.
Nie, Damix tylko ma.
Tylko? O cholera.
Chodź.
Ej, bo ten mój zablokowany gen miał dużo procent.
E, tutaj wiesz, że tutaj się gonią, więc...
Ile, ile ma procent?
Damix, gdzie ty...
Co?
Gdzie... Da...
Drugą, bo tam się gonili.
No i dupa.
To daleko.
Dobra. Gen na dziewięć dziewięć jest. Robić go czy nie?
Eee, zostaw, zostaw.
Kurde, ja ani jednego gena teraz nie zrobiłem.
Dobra, nie, ro nie robię, bo ma ten, bo może mieć Noeda.
Ej, ja teraz jestem wkurzony.
Masz żelazną dziewicę?
Nie, po co?
Znalazł mnie.
Ej, Damix.
No.
Ściągnij.
Czekaj. Bo tutaj się niedaleko gonią. Ale powiem tak. Nie zrobiłem w tej rundzie.
Nie mam B T, ale przyjmę za ciebie hita.
Powiem wam tak. Nie lubię tej mapy. Ani jednego gena nie zrobiłem.
Czy on tuneluje?
Mhm.
Masz D S A?
Nie. Ale jestem na palecie zaraz. Nie, nie zdążę. Ej, dobra, jestem na palecie.
Aha, okej.
Serio?
Jestem na palecie, jestem na palecie.
Pod paletą jest.
E, dwa F P... dwa F P S. Gdzie jest?
Na dworze.
Jestem na palecie.
Tam. Nie zdążę, nie zdążę.
Nie no, każdy by zdążył. Jakbyście się nie leczyli. Ramen, biegnij, biegnij, zdążysz jeszcze! Nie, jednak nie.
Nie zdążyłbym nawet tam dojść. Byłem w miejscu, gdzie nie dałoby rady.
No i dobra. Teraz ktoś...
Dobra.
Musisz ty Damix zdjąć, bo on mnie będzie gonił. On już mnie goni.
Właśnie... No kurde, którędy tu się przechodzi?
Nie goni?
Damix dołem.
Hopie, ja jestem górą.
<laughs> Ale dołem.
Eee, idziesz prosto na killera.
Czemu ty idziesz w stronę, gdzie się ramen goni? Co jest z tobą nie tak?
Przecież tutaj wisik.
No i zdejmij Damix!
No to ściągaj go.
Mm, nie. R4ven ściągnij.
Naprawdę? Ej, ja mi się dwójka zaczyna.
No, zarąbiście.
Poger?
Tak to stwierdzili.
Ramen, ramen, biegnij, biegnij.
No.
Eee, bie- biegnąć tam, gdzie się goni, no bo tam mam jedyne przejście od swojej strony.
Tylko.
A gdzie się goni?
Ramen, zdejmij mnie.
Nie wiem.
O, nie ma czasu. Szybko, szybko, dawaj, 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 zdążysz jeszcze. Nie, nie zdążysz. Jak psów w dupę.
No i czego nie zdjąłeś? Czemu nie zdjęliście?
No, czekaj, czekaj. Teraz ściągam.
Nie wiem.
Nie wiem, są, są dziwni.
Dobra. Teraz mnie tam zawiesi.
Mocy, nie.
Kuźwa.
On chce mnie zabić, nie. Nie.
O kuźwa, on zrobił iluzorycznego doktora i nie ogarnąłem tego.
E, powiedzcie, ktoś zrobił z was y, totemy?
Ogarnąłem tego. Nie.
Ale co ci teraz totemy? Drużyna umiera.
No chłopie, jeden gen jest, co nie?
Ale porobił, kurde.
No i tak, i frago umiera.
Ja umieram.
No i ni... To czemu nikt nie zrobił tego ostatniego tego gena?
Bo Noeda.
Bo no...
No ale powiedzcie.
Nie no, najgorzej, jeszcze...
A wszystkie totemy nie, nie są już zniszczone?
Nie goni.
Bo ja zniszczyłem trzy.
No chyba nie.
Do bramy. Szybko. Chodź, Damix.
No bo chociaż mam tyle.
Otwieraj, ja przyjmuję hita. Jakby co.
Ja mam ten, D S-a.
A. Ale otwieranie bramy nie zmarnuje ci D S-a.
Mi marnowało.
No to źle ci, że ci marnowało.
No i nie mam.
Marnuje?
Nie!
Ej, bo Kseno umiera.
Jak? Nie! Akurat... A, nie, nie wierzę. Akurat mi się ostateczny cios skończył.
Eee.
Co za scam.
Otwieraj. Dążysz.
Czekaj.
Ale i tak memento ci użył.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, ja otworzę.
Mm.
No bo nie zdążymy teraz, kuźwa.
Kuźwa.
Zdążycie.
Dobra, teraz tak, chodź. Jeszcze Noeda będzie miał.
Ej, o.
Nie wiem, gdzie jest granica nawet, chyba gdzieś tutaj.
Wow, miałem dziesięć tysięcy.
No i nie było Noeda.
Aha.
Mm, czyli beznadziejnie, że tak robiliśmy.
Ale i tak uciekliście w dwójkę, dwie osoby uciekły, także git.
Save the best for last miał. Kuźwa. Przykro, bo mogli się D S-a wziąć i byłoby po sprawie.
Hello.
Ja miałem D S-a. Ja miałem D S-a.
Mm.
Ale mi się skończył idealnie.
No dwie osoby wzięły D S, ale nie wykorzystały się te D S-y.
Cześć.
Mm.
Mm.
Jest.
Beznadziejnie.
Jest dobrze. Mam jeden punkt.
Dwóch zabiłem, to jest chuj.
Ostatnie miejsce Kseno, potem jest Frago, potem jest Damix, potem drugi jest Tasio i ja jestem pierwszy.
Dobra, ale weź punktami mów.
Początek miałem słaby.
Dobra.
Ogólnie ja wam powiem tak.
Ach.
Nie lubię tej gierki. Kiedy miałem rzeczy, żeby totemy znajdować, to ciągle geny robiłem. Teraz, żeby geny robić, to ciągle totemy tylko znajdowywałem.
No to nie dbaj o te totem. Znaczy, aha, dobra, w, ta w sensie, w takim sensie, dobra, rozumiem, co masz na myśli.